Dzisiaj na warsztat weźmiemy film Król Lew, czyli wersję nowiutką klasyka Disneya z roku 2019. Widziałam na internecie bardzo dużo recenzji filmów Król Lew w wersji anglojęzycznej, ale ja, biorąc pod uwagę, że nie wolałam skupić się na zabawie w kinie niż na czytaniu napisów, wybrałam się na wersję polską. W tym filmiku spróbuję odpowiedzieć, czy w ogóle warto do kina na ten film, bo jest to jednak, jakby niektórzy by powiedzieli, że to są odgrzewane kotlety. Czy warto na te kotlety się skusić? Oto jest pytanie. Film Król Lew jest filmem, od którego zaczęła się moja pasja robienia filmów rysunkowych, więc z jednej strony mamy tutaj do czynienia z nostalgią, a z drugiej strony właśnie, czy tylko dla nostalgii się warto udać do tego kina. Zacznijmy od najmocniejszych stron tego filmu, a potem przejdziemy do coraz takich elementów, które moim zdaniem reżyser mógłby troszeczkę lepiej dopracować. Pierwszy punkt, grafika i oczywiście animacja w CGI, czyli wygenerowana komputerowo realistycznie wyglądająca animacja zwierząt i otoczenia. Przepięknie wykonana, zwłaszcza w scenach, gdzie mamy pokazaną sawannę w ciągu dnia lub jak jest wschód lub zachód słońca. Niestety sceny po zmroku, sceny zwłaszcza na cmentarzysku słoni, są bardzo trudne do śledzenia, przynajmniej dla mnie. Z racji faktu, że bohaterowie są wykonani jakby bardzo realistycznie, trudno też niektóre postacie odróżniać od samych siebie. Widać to zwłaszcza w scenie właśnie na cmentarzysku. Oraz mam nadzieję, że jeśli pójdziecie do Króla Lwa, to nie dla sceny, kiedy Simba widzi ducha swojego ojca, bo ja powiem szczerze, na tle tego błękitnego nieba no, trudno było mi dostrzec lwa. Wiem, że on tam był, on rozmawiał ze swoim ojcem, no ale powiedzmy sobie wprost, ja już znam tą fabułę, ale gdyby pierwszy raz bym szła, jak byłabym młodsza, no to może bym miała z tym problem. Animacja nie dawała wątpliwości, że Simba rozmawia z duchem. Mało tego, tutaj warto o tym wspomnieć, że to była jedna z trudniejszych scen do wykonania w tym filmie, gdyż animatorzy oprócz tego, że wiadomo, już troszeczkę posługiwali się komputerem, w przypadku tej sceny użyli też takiego tradycyjnego malarstwa, żeby nanieść kolory jedne na drugie. I w ogóle nie za bardzo wiedzieli, jak się za tą scenę zabrać. Więc tym bardziej szkoda, że ta scena wyszła tak trochę blado. Drugim takim punktem, jeśli już mówimy o słabych punktach w grafice, bo lwy widziane za dnia, scena przy wodopoju zmieniona jest kompletnie wspaniała. Naprawdę cudowna scena i Zwłaszcza ptak Zazu, polecam. W wersji polskiej. Pan Polk odrobił moim zdaniem świetną pracę domową, więc to tak a propos zachwytów nad wersjami oryginalnymi. Wróćmy jeszcze do tych scenów kolorystycznych. Sceny widziane za dnia, piękne, jest to chyba taka złota pora, grafowie mówią na to i są cudowne. Sceny po zmroku niestety nie dają rady. Brakło mi sceny, jak Rafiki bierze swój kij szamana i daje po głowie Simbie. No, tego niestety nie mamy. Ale za to mamy kilka nowych wątków, które wiemy, że powinny się pojawić w animacji, ale były jakby przemilczywane na ekranie. Można było to usłyszeć w dialogach, że choćby mam tutaj na myśli sytuację Nali i królowej Sarabi. Tu warto się temu przyjrzeć, to jest bardzo fajnie rozegrane, ale z racji tego, że małe lwiątka, tutaj znów wrócimy do podobieństwa postaci Simby i Nali, są strasznie do siebie podobne, to ja bym opcjowała nad tym, żeby reżyserzy, wiem, tego już nie zrobią, bo film to już powstał, na przykład, żeby Nala była biała. Białe lwy istnieją w naturze, a Skaza, ten zniszczony Skaza, którego widzicie tutaj też na filmiku, zawsze mi się kojarzył z takim lwem cieniem, taki zrezygnowany cień. Mógłby być cały czarny. Czarne lwy też prawdopodobnie mogłyby wystąpić w naturze. Białe lwy są bardziej znane. Czarny lew to takie zjawisko jak czarna pantera. Kiedyś myślano, że lampart, kocięta normalnie złote, z tymi charakterystycznymi centkami, nie? Ale czasami rodziły się całkowicie czarne koty. Nazwano je czarnymi panterami. Ludzie nie wiedzieli, że to są lamparty. Potem to wyszło, że to są tak naprawdę czarne lamparty. Z lwami byłoby podobnie. I ten lew Skaza, jak był taki poniszczony, został w animacji przedstawiony, to jako czarny lew byłby fantastycznie wykonany. Więc to takie moje obiekcje a propos postaci. Jeśli chodzi o hieny, bardzo trudno je odróżnić jedna od drugiej. Brawo dla aktorki podkładającej głos Shenzi. Naprawdę świetnie. Mówię tutaj o polską wersję również. Myślę, że ta gruba hiena taka z niskim głosem to był Ed. Ten przygłupiec z pierwszej części wersji rysunkowej, ale no właśnie, z racji tego, że nie jest podane imię tej postaci, to już mam mocne wątpliwości, kto to był na tej animacji. Kolejne sceny, czego moim zdaniem brakło jeszcze. Poza tym, że jest fajnie dodany wątek królowej Sarabi i Nali. I Zazu ma wartą do odgrania rolę. Fantastyczny głos, pan Polk naprawdę wykonał, tak jak już mówiłam, świetną pracę. Brakło mi lwiątek, innych lwiątek oprócz Nali i Simby. Fani z fandomu to od razu się zorientują, że powinni być inni jeszcze mali lwi bohaterowie, zwłaszcza że w kontynuacjach Król Lew 2, czy w Lwiej Straży, czyli jakby serialowej kontynuacji dwójki. Jest pokazana masa młodych lwiątek, oprócz oczywiście potomstwa Simby, Nali i tak dalej, więc no, przy żywym stadzie powinno być więcej niż dwa lwiątka młode, nie? To moim zdaniem tutaj się reżyser nie pochwalił. Oczywiście te lwy mogły być tylko tłem, ale już to by wyglądało o wiele lepiej, no bo pada tam taki dialog, że idź Simba do maluchów, no więc maluchów to czekaj, to jest Nala, młoda lwiczka, no i pasowałoby jeszcze do kogoś tam dać, nie? Więc tutaj jest moim zdaniem błąd. Ale teraz wróćmy jeszcze do dobrych stron animacji. Głosy postaci, sceny z Timonem i Pumbą, którzy wreszcie mają trochę więcej do powiedzenia niż w przypadku animacji pierwowzoru. Z racji tego, że reżyser stawiał na realizm, to nie mamy tańca hula, ale mamy za to coś o wiele lepszego moim zdaniem. Zresztą parodię jednego z innych filmów animowanych, która również w przypadku dzieł Walta Disneya w tej wersji nowej także wyszła fajnie. Może powiem od razu, nie przepadam za Piękną i Bestią, takim filmem, ale parodia języka francuskiego w wykonaniu Surykatki warto usłyszeć. I to nawet w naszym rodzimym języku. Powiedziałabym, mocną stroną filmu jest muzyka. I tutaj takie zastrzeżenie, o ile wiem, że nie ma tam, to przez to, że zmieniono tekst piosenki Skazy na Przyjdzie czas, to dla osoby, która już zna tą fabułę, to po prostu kiedy słyszy, że Skaza wspomina o byciu w cieniu brata i uwaga, o dobrej zmianie, a wiemy, że jego rządy skończą się katastrofą, to fajny pamflet polityczny wychodzi. Pamflet polityczny, o, zostańmy na tym, fajna, fajna rzecz. Nowe dialogi Timona i Pumby też bardzo sympatyczne. Ich nowa filozofia, nie tylko Hakuna Matata, jeszcze inna, tak samo mówię, warto sobie posłuchać tych opowieści i to pod kątem fabuły jest fajne. Natomiast mówię, brakuje mi jeszcze innych wątków pobocznych, choćby tylko trochę nadmienionych w Lwim Stadzie z tymi lwiątkami. Biały lew by się przydał, choćby dla, jeśli widzieliście na samym początku filmiku, była tam jakby wspomnienie tylko o jednej animacji, którą również Walt Disney się inspirował, nie ukrywajmy tego. Kimba Biały Lew, tak przynajmniej ta animacja się u nas nazywała. Od Króla Lwa dzieli ją pół wieku. W tym znaczeniu, że pierw była animacja Japończyka, a potem pojawił się klasyczny Król Lew. I naprawdę widać inspirację, więc nie wiem dlaczego Disney w końcu się nie przyznał do tego. Kolejnym zastrzeżeniem jeszcze, jeśli chodzi, bo o ile mówię, że grafika CGI od twórcy Księgi Dżungli przepiękna sprawa, to jednak ja się obawiałam tej sceny na pustyni. Bo powiem szczerze, że jest tam taka scena, jak Timon i Pumba ratują Simbę i to takie niebo jest strasznie białe.
I to mi nie pasowało. Lepiej, żeby było delikatnie błękitne. Na szczęście w kinie to wyglądało o wiele lepiej niż na zwiastunach, więc tutaj pod tym kątem warto po prostu zobaczyć ten film. Nie wszystkie sceny moim zdaniem wyszły sfotografowane jak na National Geographic najlepiej. Dobrą inwencją w filmie są dodane na nowo wątki i nowe pomysły na niektóre sceny, ale jest to nadal po prostu jak tam sobie reżyser chciał przypomnienie po prostu dobrych wspomnień. Kto oglądał wersję wcześniejszą i zna dobrze wersję wcześniejszą, to też miał frajdę, że mógł sobie porównać pewne sceny, które są po prostu co się zmieniło, a co nie. O, myślę, że na moim filmiku też to widać, zestawienie pewnych scenek, jeśli dobrze to oglądaliście. To tyle. Gdybym miała ocenić ten film, no dałabym mu tą piątkę, może z plusikiem. Jednak znam oryginał rysunkowy i widzę, że nie wszystkie sceny były dla mnie takie, powiedzmy, najbardziej czytelne, to tu bym się zastanowiła, czy jednak nie warto wracać do wersji rysunkowej oglądając ten film. Ale jeśli chcecie zobaczyć pięknie wykonane grafiki zwierząt, które wyglądają jak zwierzęta i zachowują się jak zwierzęta, o, bo to też jest kolejny plus tego filmu, to gorąco polecam. I szczerze mówiąc, czasami brakowało mi pani Czubównej jako narratora. Ona by się tam przydała. I była tam pewna memiczna scena z żukiem gnojakiem. Myślę, że to się skończy jako mem. Tej sceny nie powinno tam być.